Ale masz paczuchę. Dzień zaczynamy od rozpakowania paczek i już widzę, że jest tutaj jedna paczka, której nie otworzę przy Juliance, dlatego że tam jest jej prezent na roczek. Więc chcę faktycznie, żeby dostała to w dniu urodzin, czy tam na imprezie urodzinowej, zobaczymy, ale mam tutaj dwie, jedna z Super-Pharm i z Hebe, już Wam pokażę, co jest w środku. A więc tak, w środku paczki z Hebe znajdują się maseczki z Biodance, ten krem słynny, brązujący balsam do twarzy i ciała z Mokosh. On jest ponoć rewelacyjny. Ja w tym roku nie chcę używać takich standardowych samoopalaczy, na przykład tam z Tan Expert, czy z, nie wiem, z czego ja tam używałam. Natomiast, no bo wiadomo, przy małej jeszcze karmi i tak dalej, też się cały czas tulimy. Nie, nie, tego nie wyrzucamy, bo to jest szklane, wiesz. I chcę spróbować czegoś takiego. I jest też mój ulubiony filtr dla Julianki, 50. Ja miałam tą 50, ale szczerze on już się nam przeterminował, także zamówiłam po prostu identyczny, tylko nowy. To jest dla Ciebie, tak? To jest dla Julianusi. A tutaj zobaczymy jeszcze, co jest w paczce z Super-Pharm. Tak, pomagasz mamie. <laughs> Pięknie pomagasz mamie rozpakowywać. Uwaga, uwaga. O właśnie, to jest krem z La Roche-Posay, o którym opowiem Wam więcej, jak go przetestuję, dlatego że to ma być krem, który redukuje zaczerwienienia i daje taki fajny koloryt skóry, że nie musimy niby używać podkładu, jeżeli nie mamy tam jakichś wielkich problemów z cerą. Więc na lato pewnie fajna rzecz. Także tak wyglądają te zamówienia, ale i tak jestem najbardziej tamtej paczki ciekawa, a nie mogę teraz tego otworzyć, dlatego że właśnie tam jest ten prezent i to jest albo lalka, albo myszka z Mylek, bo czekam w sumie na dwie rzeczy. Ogólnie to już bardzo mocno przygotowujemy się do tematu roczkowego i faktycznie już chciałam zamówić prezenty, przede wszystkim Juliance od nas, żeby potem gdzieś tam to nie uciekło, żeby już to było w domu. I zamówiłam jej właśnie lalkę z Miniland, lalkę Europejkę, ale to chyba nie będzie jedyna lalka z Miniland, którą dostanie na roczek, z tego co wiem. Zamówiłam Juliance myszkę z Mylek, ale to Wam też pokażę, jak przyjdzie, bo uważam, że jest przeurocza. Myszka aniołka w walizce i stwierdziłam, że zacznę tą myszką jej taką kolekcję. Ja nie chcę zaświrować na punkcie tych myszek Mylek, bo widziałam, że to w ogóle robiło w pewnym <laughs> momencie jakiś szał w internecie i te myszki potrafiły być sprzedawane na jakichś portalach aukcyjnych naprawdę za chore pieniądze. Ja po prostu stwierdziłam, że jak będzie, wiecie, okazja typu urodziny, czy jakieś święta, no nie wiem, imieniny, cokolwiek Julianka będzie miała, no to będę jej kupowała po prostu jedną myszkę. Oprócz tego zamówiliśmy Juliance jeszcze kask do hulajnogi ze Skuta, też właśnie kask ze Skuta.
I największym takim prezentem, którego jeszcze nie zamówiliśmy, ale jest w planach, to będzie piaskownica. Na cały plac zabaw jest jeszcze za wcześnie i myślę, że to będzie taka inwestycja na przyszły rok. Natomiast w tym momencie piaskownica, myślę, że w lecie sprawdzi się idealnie. Mam możliwość, więc zaraz Wam pokażę dokładnie te prezenty, które zamówiłam Juliance i powiem co i jak. Ale chcę przetestować ten produkt z La Roche-Posay, który ma nam zastąpić podkład. Jest zielony <laughs> na początku. Rozsmarujemy go i zobaczymy. Mimo że dzisiaj jest taka dość deszczowa pogoda, ale tak psikam, muszę sobie zaraz wziąć leki na alergię. Muszę się troszkę wesprzeć lusterkiem. Ej, wiecie co? Jest bardzo dobrze. Jeżeli szukacie jakiejś takiej alternatywy na lato, żeby właśnie nie nakładać podkładu, pokażę Wam jeszcze z bliska. Możecie sobie robić screeny, zdjęcia. Prześwietny naprawdę. W ogóle go nie czuć na buzi. Pięknie wyrównał cały koloryt skóry. Powiem Wam, że jestem zachwycona. Teraz tylko brwi, bo oczu i tak nie maluję, wiadomo, alergia. Mogę nawet delikatnie podmalować usta i jestem gotowa na cały dzień. Wszystko zrobione ręką i jest super. Dokończyłam sobie makijaż, pomalowałam brwi, usta, nałożyłam delikatnie różu i zobaczcie, jak ładnie twarz wygląda. Nie mam na sobie ani grama podkładu. Wszystko to jest ten krem z La Roche-Posay. Teraz mam chwilę, więc pokażę Wam dokładnie te rzeczy, które zamówiłam. Pokażę to teraz, a nie po roczku, bo może kogoś zainspiruję, żeby po prostu, nie wiem, jak szukacie prezentu na przykład dla dziecka. Zdecydowałam się na tą małą lalkę z Miniland Europejkę. Ona w ogóle przepięknie pachnie wanilią i jest bardzo fajnie wykonana. Wzięłam tą małą wersję, to jest chyba 21 cm albo 23. Ta większa jest chyba o 10 cm większa. Uznałam, że póki Julianka jest mała, to taka właśnie mniejsza lala będzie dla niej bardziej taka odpowiednia, poręczna, będzie sobie ją mogła nosić i tak dalej. Także taka laleczka to jest pierwszy prezent. A drugi prezent to jest coś, co w ogóle mnie bardzo rozczula i ma to dla mnie po prostu pewną też wartość taką sentymentalną. I jest to myszka, która rozpocznie, powiedzmy, kolekcję Julianki, myszek Majlek. Myszka jest w przepięknej walizce, otwieramy i w środku jest myszka aniołek. Spójrzcie, no po prostu wygląda przepięknie. Także To jest drugi prezent. Dzwoniła też do mnie pani ze sklepu, w którym zamówiłam Juliance kask do hulajnogi, z informacją, że nie ma tego koloru i w ogóle nigdzie go nie ma, jest wszędzie wyprzedany. I na szczęście udało się pani ogarnąć dostawę tego kasku, tego koloru do 5 czerwca, także wtedy on do nas przyjdzie, więc przed roczkiem zdąży. Bardzo fajnie. No inaczej byśmy czekali, zakładam, że ona i tak na początku nie będzie potrzebowała kasku, bo nie od razu zacznie tak fajnie ogarniać tego skuta, ale mimo wszystko cieszę się, że zdąży przyjść. I koniecznie też w przyszłym tygodniu musimy zamówić piaskownicę. Mam już nawet wybraną. Moja koleżanka właśnie pokazała mi taką, która mi się spodobała i pokazała mi zdjęcia takie na żywo od kogoś. Więc chyba zdecydujemy się właśnie na to. Jeżeli się nam sprawdzi, to też podrzucę Wam linka. A poza tym zbliża się weekend. Ja wypadłam strasznie ze wszystkiego, jeśli chodzi o nagrywanie, o pracę. I zaczęłam właśnie troszeczkę bardziej zastanawiać się nad roczkiem Julianki, nad tym, jak w ogóle chcę to zorganizować. Plus minus jest to za 3 tygodnie, tak. Więc za chwilę tak naprawdę. I wymyśliłam motyw przewodni. Motywem przewodnim mogę Wam zdradzić będą kokardki. Może tak trochę inaczej. Myślałam nad stokrotkami, ale jednak nie. Jednak kokardki, bo wymyśliłam fajne dekoracje. Mam nadzieję, że zdążę je zrobić. Więc będą kokardki, będzie biało, tak śmietankowo, będzie różowo. Jest pewien plan na tort, ale ja Wam jeszcze o tym nie powiem, bo jeżeli to wyjdzie, to będzie w ogóle super. Na pewno pojawi się taki odcinek na kanale, ale na razie zobaczymy w ogóle co z tortem. Oprócz tego mam już pomysł na przekąski. Dajcie znać, czy chcielibyście taki film z przygotowań do roczku. Czyli z jedzenia, które robię, właśnie jak będzie ten tort wyglądał, ze słodkości, z dekoracji i tak dalej. Bo wydaje mi się, ja na przykład lubię oglądać takie filmy, ale pytam Was, czy to będzie dla Was ciekawe, bo wiem, że różne osoby mnie oglądają, też takie, które nie mają dzieci. Ja chętnie bym osobiście coś takiego nagrała. Dajcie mi znać, czy to obejrzycie po prostu. Takie przygotowania do imprezy pierwszych urodzin naszej córeczki.
Julianka tutaj się bawi, tam jeszcze są paczki i czas na drugą kawę dzisiaj, bo jest ciężko, tak mnie boli głowa.
Ubrałam się dzisiaj w sukienkę i tak fajnie się ten dzień zapowiadał. I dzień jest dobry, żeby nie było, ale ja zaraz sobie wydrapię oczy, tak mnie męczy alergia. Dodatkowo jest taka strasznie dziwna pogoda i boli mnie głowa ewidentnie tak pogodowo, więc druga kawa wlatuje i mam nadzieję, że to coś pomoże, bo nie mam już pomysłu za bardzo, co innego może pomóc. A później pokażę Wam jeszcze...
Pokażę Wam jeszcze za moment koszulkę, która teraz do mnie przyszła. Żeby Was nie skłamać, mam na sobie chyba trzeci outfit dzisiaj. To dlatego, że mieliśmy wychodzić i po prostu się przebrałam. Te mokre plamy to są ślady zębów Julianki, jak coś, z którą się przed chwilą bawiłam. Chcę Wam pokazać tą koszulkę, o której mówiłam, ale wcześniej jeszcze daję znać, że znowu zamówiłam z tej strony Naturalnie Zdrowe kaszkę i tym razem wzięłam dwie kaszki owsiane. Ja pokazywałam Wam wtedy, że zrobiłam zamówienie, tam była kaszka orkiszowa, kaszka jaglana, kaszka ryżowa też, którą jeszcze mam. Jeszcze tej nie próbowałam, tylko ryżowej, ale w ogóle się nie sprawdziły i jedyna, która nam, znaczy nawet nie nam, ale Juliance przypasowała, to jest kaszka owsiana i tą uwielbia. Także zamówiłam od razu dwie i daję znać, że faktycznie ta sprawdza się rewelacyjnie. Słuchajcie, przyszło mi właśnie od firmy, już Wam to pokażę, jak to się nazywa, Lavi, tak to się pisze. Gumeczka do włosów, bardzo urocza, taka ekri. I słuchajcie, koszulka, która w ogóle jest prześwietna. Z przodu mamy zwykły, wiecie, biały t-shirt. Czekajcie, ja zniżę ten aparat. Z przodu to jest zwykły biały t-shirt, nic szczególnego, ale fajnie, bo jest taki duży. A z tyłu, zobaczcie ten napis. In my hot mom era. Bardzo mi się podoba. Cudownie będzie wyglądała do shortów, teraz właśnie w lecie, do opalonego ciała, ale nawet do leginsów, do trampek, sztos. Także daję znać, że coś takiego możecie dostać właśnie w Lavi Boutique. Nie wiem, nie mam pojęcia, jak się to czyta, załóżmy, że Lavi. Jeszcze chciałam Wam pokazać chrupki, które zamówiłam też na tej stronie Naturalnie Zdrowe, a dołożyłam je dlatego, żeby mieć darmową przesyłkę. Ale w sumie są całkiem spoko. To są chrupki o smaku... Oczywiście zdjęłam tą naklejkę, chyba dynia i marchewka. I powiem Wam, że są całkiem niezłe. Juliance dałam i przepadła. Także zamykamy i chowamy, żeby jednak nie zjadła. O, tutaj są ich naraz. To są, słuchajcie, oto chrupki bez dodatku cukru, 100% naturalnych składników, dynia i marchewka. Także taka również polecajka. I widzę, że są różne. Są nawet nie czekoladowe, tylko kakaowe. No, różne. Zajrzyjcie sobie na stronie i sprawdźcie, na stronę i sprawdźcie. A ja tymczasem zabieram się za ogarnięcie kuchni, bo to, co się tutaj wydarzyło, to jest masakra. Od rana nie było tutaj w ogóle sprzątane, a nawet od wczoraj bym powiedziała i troszkę się to wymknęło spod kontroli. Julianka teraz Wszędzie rozrzuca jedzenie, ono lata dosłownie, żeby was nie skłamać, po całej kuchni. Dobrze, że mamy psa. Tutaj akurat jest to ogromny plus, dlatego że on w momencie, jak coś spada na ziemię, to od razu przybiega, zjada i przynajmniej są takie pozory czystości <laughs> w kuchni, ale mimo wszystko trzeba to teraz ogarnąć.
Do you miss me at all? Do you think about the things we used to do? No, you couldn't stand tall. So why didn't you call? So many years has gone by, but I think about you all the time. Looks like you're changing and
Ja kiedyś Wam wspominałam, że jednym z moich marzeń było to, żebym miała leszczynę swoją prywatną. I tak też się stało. Nie wiedzieliśmy, że tutaj jest to drzewo, oczywiście wcześniej, zanim kupiliśmy ten dom. I co? No mam leszczynę. Będą już w zeszłym roku tutaj miałam okazję skosztować orzechów laskowych. Ja po prostu uwielbiam, kocham świeże orzechy laskowe. I widać tutaj już pięknie, że orzechy na pewno będą. Ale to drzewo jest w połowie tak jakby suche, to znaczy było. Tutaj już wcześniej z pomocą mojego taty to zostało przycięte, a teraz Zygmunt dokończy resztę. I ogólnie już no, zrobiło się ciepło już na stałe, mam nadzieję. Bąbelku, dzień dobry. Więc bierzemy się konkretnie też za ogarnianie ogrodu. Może nie będą to jakieś szalone rzeczy, ale no chcemy zadbać, żeby tutaj było ładnie.
Chodzi na to, że ja tylko i wyłącznie wycinam w tym ogrodzie rzeczy, nic innego nie robię, ale taka prawda, już tutaj widzicie, jest wszystko wycięte, Bąbel mi dzielnie pomaga, on rozdrabnia.
No, na to wychodzi. <laughs>
but why didn't you call? Something in the air, always something in the air. Inexplicable, I can feel it in the air. Can you feel me?
Korzystając z tego, że jesteśmy w ogrodzie, to na początku tego vloga zaczęłam mówić o urodzinach Julianki. No i właśnie ja mam taki plan, żeby one były w ogrodzie. Mam już załatwione ławy, mam już <laughs> załatwiony stół czy tam stoły. I chcę, żeby po prostu tutaj, już Wam pokażę, to wszystko było i w mojej głowie wygląda to naprawdę fajnie.
Mam nadzieję tylko, że będzie pogoda, ale to już nie jest zależne od nas. W razie czego plan B jest taki, że robimy to w domu. My mamy tutaj naprawdę przepiękną przestrzeń i pomyślałam, że tutaj, słuchajcie, jest tak dużo tego ogrodu, że po prostu postawimy stół gdzieś na przykład tutaj, tutaj z ławami i tak dalej, ewentualnie, no nie wiem, czy w tej części. Tutaj mi się podoba, bo są drzewa i możemy tutaj postawić ten stół. Pomyślałam, że też może stać kojec na przykład dla dzieci, ten z naszej sypialni, żeby mogły się bawić. Jakieś koce można też nawet na trawę poukładać. Tak jak mówię, no w mojej głowie brzmi to świetnie i wydaje mi się, że to będzie ładnie wyglądało. No ale zobaczymy. Fajne jest też to, że są drzewa, więc można jakieś dekoracje zrobić. No nic, będę kombinowała, ale plan jest właśnie taki. Powiem Wam szczerze, że ja to w ogóle nigdy nawet nie myślałam o tym, że będziemy mieli taki ogród, w którym będziemy mogli robić takie przyjęcia. I jestem z tego powodu tak niesamowicie szczęśliwa, bo tu jest ogrom przestrzeni. My byśmy tutaj mogli spokojnie zrobić wesele. Gdybyśmy teraz robili wesele, to myślę, że spokojnie <laughs> zdecydowalibyśmy się na imprezę w ogrodzie, zwłaszcza że to jest idealna przestrzeń na to, żeby nawet wynająć jakiś namiot. Na roczek wiadomo, nie będziemy tego robić, bo to jest za mała impreza, my też nie zapraszamy nie wiadomo ile osób, ale tak naprawdę w przyszłości jakieś inne uroczystości jest to też do przemyślenia. Można nawet jakiegoś dmuchańca tutaj postawić w przyszłości na urodziny kolejne Julianki. Na pewno będziemy kombinować, ale tak cieszę się. Trzymajcie proszę kciuki za pogodę. Jeszcze jest kupa czasu do tego, bo to będzie mniej więcej w połowie czerwca. Ale tak, no mam nadzieję, że wszystko się uda. I już pomału myślę właśnie o różnych dekoracjach, o przekąskach. To już Wam zresztą mówiłam. Jeśli będziecie chcieli film, to nagram, ale oprócz tego na pewno chcę zrobić taką rolkę z przygotowań, powiedzmy, do roczku i chcę tam mniej więcej właśnie pokazać, jak to po prostu wygląda. Może ktoś się tym zainspiruje, bo ja sama szukam teraz takiej inspiracji. Podżera czereśnie. Julianka jest w ogóle czereśniożercą. <laughs> Naprawdę dzisiaj pierwszy raz spróbowała i przepadła. Zobaczcie w ogóle, ile ich jest. To jest niesamowite. Patrzcie. A tam to drzewo się po prostu aż ugina od tych czereśni.
Can you feel me? Can you feel me? Do you miss me at all? Do you think about the things we used Do. No, you couldn't stand tall.
Mamy wiadro.
To jest na naszą monsterę.
Mamy...
<laughs>
Tylko teraz jeszcze trzeba zdecydować, w którym miejscu ją przesadzamy. Ja proponuję na dywanie, bo będzie się najlepiej sprzątało dywan potem.
Mhm. Nie, musieliśmy kupić większą doniczkę na monsterę, bo to, co się już dzieje z tą, to jest masakra, zresztą pokażę wam. Zobaczcie, co się z nią dzieje. Ona, no nie wiem, albo jest chora, ale nawet nie chcę o tym myśleć, ale obstawiamy, że ma za małą doniczkę, bo patrzcie, jak te korzenie są splątane.
To są...
No, wydaje mi się, że to będzie to zyga. Ona, ja tam nie zdziwię się, jak po prostu, pamiętasz kiedyś, jak ją przesadzaliśmy?
Będzie jeden wielki korzeń, tak.
No właśnie.
Bo to są korzenie powietrza i ona generalnie za ich pomocą szuka pożywienia dodatkowego i podparcia.
Więc... No tak, tak.
A te liście to są jedne z pierwszych, które były, o ile pamiętam, bo to jest wszystko na jednym pędzie, więc ona albo wymienia, albo po prostu <clears throat> ma brak jakiś...
No. No tak czy tak trzeba ją przesadzić.
Nie no, bo ona tej doniczce już jest z 3 lata, nie?
Jest ogromna. No.
4. To już wypadło.
No, w ogóle monsterę się częściej chyba przesadza, także zrąbaliśmy.
Co zrobiłeś?
Ale no nic, no. To jest Julianki w ogóle. A nie, to jest kulka, super.
Nie, no to jest Julianki.
Kulka z basenu. Brawo, Bąbel.
Więc jutro nas czeka akcja przesadzania, jutro albo w niedzielę.
No nie, no jutro.
Za bardzo nie wiem, jak to ugryźć, bo ona jest tutaj... Bo to jest w ogóle stolik kawowy taki nasz. To było szkło i się doniczka zmieściła.
Tak.
I do niego są przywiązane tyczki, które są przedłużone. Więc ja prawdopodobnie trzeba będzie ją położyć na ziemi, na folii. Wyciąć nożem dookoła tej doniczki, bo niestety ona jest gliniana i ona pochwyta.
A mi się tak nie chce tego robić.
Nie, pewnie nie będziesz tego robiła, tylko ja to będę robił.
No.
Ale nie chce ci się.
Strasznie mi się nie chce. Ale na przykład ogródek warzywny chętnie zrobię w przyszłym roku, ale takie właśnie przesadzanie kwiatków w domu, w ogóle jakieś, jak czasami robią te szczepki, tak to się nazywa? Zyga.
No.
Szczepki kwiatków, tak? Jak robią, to ja tego w ogóle nie ogarniam. W życiu bym tego nie zrobiła. No ale nie można, nie trzeba lubić wszystkiego i nie trzeba się znać na wszystkim.
A ja znowu bardzo lubię i mam nakupione mnóstwo różnych nasion.
No właśnie, no widzisz.
Zresztą nie wiem, czy pokazywałaś te w doniczkach, co są. To są sekwoje. To co tam musi się jakaś jakieś pochwalić.
Nie, nie pokazywałam.
Trzy sekwoje, 4 sekwoje w zasadzie wyhodowałem z ziarenka i była stratyfikacja i skaryfikacja i wszystko.
Z ziarenka, nie?
I jedną mamy posadzoną na działce, ona już no, z metr ma, a tutaj są troszkę mniejsze. No ale tak samo ją wsadzę do ogrodu i jak umrzemy, to będzie gigantyczna.
<laughs> Super. Julianka, będziesz miała sekwoję w domu rodzinnym. Może kiedyś przez to sprzedasz dom drożej. Dom starych. <laughs>
No, a ja mam nakupione, może pokażę.
Zdjęłaś kurteczkę? A gdzie masz drugą skarpetkę, dziewczynko?
No.
Tu mam cały mandżur różnych nasion.
Co ty pokazujesz? Aha, Julianka już do tego idzie. <laughs>
I to są moje najnowsze. I to jest palma, taka z bardzo ładnym ziarnem.
Mhm.
To jest banan, Musae velutina.
Ty to masz zamiar wysadzać?
Tak.
Okej.
To jest eukaliptus niebieski, ale tego było za dużo. Czekaj, bo coś się pogubię. O, tutaj jest jeszcze habanero.
Papryczki też Zyga hodował i wyhodował. Rozdawaliśmy nawet później. No nie, no Zyga ma, słuchajcie, zmysł do czegoś takiego.
Mamy dalej.
Ja nie mam. Ale właśnie uzupełniamy się.
To znaczy ja robię, a Kasia je.
<laughs> No dokładnie.
W
Ciekawe, czy Julianka będzie lubiła.
każdym razie jak kiedyś dokończymy strych, tudzież
Piętro.
piętro w budynku gospodarczym, to ja bym chciał tam zrobić mini dżunglę.
Aha, to drugie piętro, okej.
Tak, mini dżunglę bym chciał tam zrobić.
Nie, mówiłeś coś innego.
Papużarnię.
Przestań.
Ale tam, a to jest wszystko połączone.
Nie, żadnej papużarni nie będzie.
To jest połączone, tam chcę mieć...
Kochani, nie. Dobra, ja kończę teraz to ujęcie.
Widzisz? Widzicie?
Nie będzie żadnej papużarni.
Nie wspierajcie Kasi, bo ona ucina moje marzenia.
W ogóle co to jest papużarnia? Co to jest papużarnia?
No miejsce, gdzie są papugi, bambus.
Papugarnia. <laughs> Papużarnia.
Ja będę miał papugarnię. Będą tam papugi, bambusy, tropikalne zwierzęta, będzie tam waran z Komodo i legwan.
Tak. Super. I Julianka.
Julianka.
Mhm.
No, od trzeciego roku życia ją tam wrzucimy i będzie się wychowywała ze zwierzętami dzikimi.
Super.